Budowa ciepłowni geotermalnej na Pociejewie zakończona. Instalacja jest już w pełni gotowa do produkcji energii cieplnej. Stanie się to jednak najwcześniej w grudniu.
Jesteśmy na etapie przygotowania odpowiednich dokumentów, które są potrzebne, ażeby to ciepło mogło już być produkowane, czyli uzyskanie koncesji na wydobycie.
Oczekiwanie na koncesję Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej wykorzystuje do przetestowania sprawności i wydajności nowej instalacji. siedemnastego maja dokonano próbnego rozruchu ciepłowni. Z wnętrza ziemi popłynęła gorąca woda i po raz pierwszy trafiła do miejskiej sieci. Próba zakończyła się sukcesem.
Podczas tego rozruchu doszliśmy do wydajności stu pięćdziesięciu trzech metrów sześciennych na godzinę, czyli nawet większa niż ona była projektowo zakładana, bo tutaj projektowo mieliśmy zakładaną około stu trzydziestu metrów sześciennych na godzinę.
Parametry tej części ciepłowniczej, o czym mówił prezes Lorek, są naprawdę dobre i tutaj jeżeli chodzi o, o potencjał, który jest tutaj zgromadzony w ciepłownictwie, jest on naprawdę, naprawdę poważny i myślę, że bardzo, bardzo miastu pomoże.
Ale podczas próbnego rozruchu pojawił się problem z chłonnością otworu G T trzy, którym wykorzystana woda geotermalna będzie wtłaczana pod powierzchnię. Zakładano, że będzie to sto piętnaście metrów sześciennych na godzinę, jest osiemdziesiąt metrów sześciennych na godzinę, co ograniczy możliwości wykorzystania gorących podziemnych złóż.
W tej chwili pracujemy właśnie z M Z M nad rozwiązaniami, jak polepszyć te właściwości chłonne, aby całą ilość wody, którą można eksploatować z otworu G T jeden, zatłoczyć do G T trzy. Jest kilka sposobów, yy, można tutaj polepszyć yy, parametry kolektorskie. Yy, moim zdaniem należałoby też być może wykonać yy, takie badania geofizyczne, żeby zobaczyć jak ta, mówię o sejsmice akurat, badania sejsmiczne, żeby zobaczyć jak ta struktura, w którym kierunku jest optymalny kierunek do wiercenia nowego odwiertu.
I właśnie kolejny odwiert prawdopodobnie będzie najlepszym rozwiązaniem problemu mniejszej wydajności otworu zatłaczającego.
Wiemy, że w przypadku wody wysoko zmineralizowanej, kiedy jest konieczność zatłaczenia sto procent wydobycia, należy brać pod uwagę jeden otwór wydobywczy i dwa otwory zatłaczające. Czyli i tak docelowo rozważamy możliwość najpierw zaprojektowania i drugiego otworu zatłaczającego KONIN G T cztery po to, ażeby wykorzystać maksymalną wydajność z otworu G T jeden.
Konińska ciepłownia geotermalna będzie trzecim, obok elektrowni Konin i zakładu termicznego unieszkodliwiania odpadów komunalnych, źródłem ciepła dla Konina.